Lokacja Bric-à-Brac. Zobaczmy, czy uda nam się odzyskać zapasy tej, tej lokacji na drugim poziomie trudności. Dobra, tutaj rozejrzę się dookoła. Zobaczę, czy no coś tam już kolega jakiś dyszy. Zapasy są na wyższym poziomie. Dobra, kto chce nam krzywdę zrobić? Chyba tylko jeden. Tu widzę węgiel. Tu trzeba będzie się zająć. Aha. No i się pogoda zepsuła. A tak było sympatycznie. Hop. No. No nie bij mnie. A, fajna, fajna sprawa. Tam zombiaki podpaliły się. Dobra. Podpaliły się od tych węgli. Dobra, przeładujmy. Dobra.
Chodź, chodź, chodź. Cios w plecy. Dobra. Uspokojeni, uspokojeni. Chociaż przy tym hałasie, przy tym deszczu nie zawsze słychać dobrze. Dobra, zobaczmy z tej strony. Tu jakiś pełzacz się produkuje. A to wychodek. Nie, skrzynia na... Skrzynia na... Dobra, czy on się podpali? Chodź do nas. Chodź do nas. Nie o to chodziło. Dobra, chodź, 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 chodź. Chcę zobaczyć, czy się zajmiesz ogniem. Nie. Wygląda na to, że tylko... A nie, zapalił się pięknie. Ale króciutko. To było, to był krótki, krótki efekt. Znacznie wolniej, znacznie krót, znacznie szybciej się yy, ugasił niż w przypadku podpalenia czy strzałą, czy, yy, czy mołotowem. Dobra. Czy ktoś tutaj sterta ubrań, szmatki zamknijmy. Tu nie zamkniemy, bo się przebili na, na zewnątrz. To drzwi zablokowane. Świnka. Mięsko zawsze na propsie. Kolejna świnka. Czy ona jest częścią tej lokacji?
A, nie przeładowałem. To był głupi pomysł. No, świnka nas ładnie, ładnie poturbowała i zainfekowała. <laughs> Głupi błąd. Głupi, głupi błąd. Nie przeładować. To jest wstyd. To jest wstyd, to jest błąd początkującego. Dobra. Robimy skrzynię na rzeczy. Zrzucamy, zrzucamy. Użyjmy. Dobra, sprawdźmy, czy, czy przeładowane. Dobra. Wstyd, wstyd, moi mili. Od razu mówię. Zestaw do chemii. Ładna broń. Nic niestety. Pistolet jakości pierwszej. Zarąbiście. Będziemy, mamy dużo, dużo tych części. Wyprodukujemy coś lepszego od tego, od tych pistoletów rurowych. Dobra, zbieramy nadal. Zaraz to wszystko poczytamy, przeczytamy. Użyj, pistolet, strzelec speed. Wytwarzaj przeciwpancerną amunicję kalibru dziewięć. Dobrze. Sztuka górnicza. Supermocna kawa. Okej. Podstawa pod strzałę też by się chyba przydała. Jemy kocią karmę. Troszeczkę. Mm, ile on tu daje bonusów? Odporność na ciepło. Czy mamy miejsce? Mm, nie, nie mamy. A z tych rzeczy nie zrezygnujemy.
Pudło na rzeczy. Zestaw. Tak, rzeczywiście mydło i powidło w tej lokacji. Dobra, wrócimy na dwór, zrzucimy do skrzyni i pójdziemy na górę. Tam się, tam walczyć z resztą przyjemniaków, przyjemniaczków. Okej. Dobra, piesek nas potraktował nieładnie. No, pełzacz przeszedł. Kto by pomyślał, że on taki sprytny. Tu tak coś tam na górze się produkuje. Chyba tak. Chyba tam na rogu. Zobaczmy. Dobra, chyba kolega ostatni, więc załatwmy to na noże. Hmm, całkiem sympatyczna lokacja. Całkiem sympatyczna. By się też nadawała na, na, na bazę craftingową. Dobra, książki. Niestety same papierzyska. Przydałaby się, przydałby się miód. Narzędzia górnicze zdają więcej obrażeń blokom. Niezła, niezła, niezła. Świat medycyny, puls medycyny, jak to nas jest. Dobra, tutaj potem będziemy ewentualnie zrzucać. A tutaj drugi, drugi yy, Za pomocą kilofa kamiennego topora zbieramy dziesięć procent więcej zasobów ze wszystkich rud. Używam, bierzemy, fajnie. Zjadamy. Nóż myśliwski mamy lepszy, ale też sobie weźmiemy. Co tutaj jest? Sztucer. No, ja korzystam z łuku, a taki sztucer, no to jest lepszy. To nie jest ten rurowy, rurowa słabość, tylko... Dobra, zastanowię się, czy będę z niego korzystał, czy nie. Garnek kolejny. Tak naprawdę liczy się tylko pierwszy garnek, który znajdujemy w grze. A tu kibelek, kolejny garnek i to, po co posz-, poszliśmy. Dobra, misja zaliczona, zakończona. Jeszcze troszeczkę splądrujemy. Oczywiście zbieramy. Co to jest? To drewno jest? Nie, to papier jest. Okej. Tu chyba wszystko. Wszystko, wszystko, wszystko. Nic nie zapomnieliśmy. Tam na górze nic nie ma. To jest szmatki, jakbyśmy potrzebowali, ale nie potrzebujemy. Dobra, to chyba wszystko. Złomujemy, co mamy zezłomować. Tą czapkę baseballówkę sprzedamy. Fajnie. A coś tutaj. Tam króliczek się denerwuje. Półka na ubrania. Spodenki B D U. Chyba już mamy. Chyba już jedne mamy. Ale fajnie, że dwa, dwa, dwa kufry były. Pierwszy raz widzę coś takiego w lokacjach. Czy coś tutaj schowane? Nie. Nie, nie. Już wszystko, wszystko. Chyba wszystko. Tu drzwi zablokowane. Czy to jest jakaś, jakaś pułapka? trzy tysiące? Nie, nie będę. Natomiast tu rozbiję, zobaczę, czy coś za nimi się znajduje.
Okej, dobra, wiedziałem. Ile mamy tych wytrychów? Dobra, jeden. Jeden zużyjemy. Natomiast szansa, że za pierwszym razem nam coś wyjdzie, jest mała. Dobra. Nie przejmujemy się. Dodamy do lokacji. A, po drugiej stronie też są sejfy. Natomiast bez wyłamków nie ma za bardzo jak się do nich dostać. Tu na górze to chyba wszystko. Czas, czas oddać misję. Złomujemy. To bierzemy. Czy coś jeszcze bierzemy? To wykorzystamy, żeby naprawić. A te nasiona zostawiamy. Piękna sprawa. No, tylko że musimy się odrobinkę podleczyć. Gdzie jest kolega? Tam jest kolega nasz handlarz. Jedziemy bokiem, bo tutaj przez te pole nie przebijemy się. I to będzie ostatnia lokacja dzisiejszego dnia.